W zadaniu dwudziestym czwartym musimy obliczyć promień okręgu naszego O i tutaj jest troszeczkę trudniejsze zadanie, ponieważ ciężko byłoby nam coś znaleźć w tablicach, ale możemy sobie skorzystać z informacji tutaj o siecznych. Oczywiście tą informację musieli, musielibyśmy pamiętać. Wiemy, że odcinek P B razy odcinek P A musi być równy odcinkowi P D razy odcinkowi P C. Stąd wynika, że długość odcinka P B jest równa cztery, mamy to w zadaniu, razy. Zaznaczmy sobie na przykład jako x odcinek P A, to jest równe, odcinek P D jest równy pięć i razy odcinek P C jest równy osiem, czyli wynika, że wychodzi nam, że cztery x jest równe czterdzieści, podzielimy sobie przez cztery teraz, x będzie równe dziesięć. Skoro mamy już obliczone, że x jest równy dziesięć, to jest odcinek oczywiście nasz P A. To jest odcinek P A równa się dziesięć i teraz do dziesięciu sobie dodamy długość odcinka P B, P B jest równa cztery, wychodzi nam cały, cała długość czternaście. czternaście to jest średnica, skoro chcemy promień, czternaście sobie podzielimy na pół, podzielić dwa i promień jest równy siedem. Spojrzałem od razu, że zadanko otwarte, żeby napisać, że P A jest równa x, ponieważ tu wstawiliśmy sobie x, a bo zamiast x moglibyśmy wstawiać też od razu yy, odcinek P A, wtedy byśmy nie musieli tego oznaczenia zapisać, a jeśli wstawiliśmy x, fajnie to jest na początku też zapisać, żeby było wiadomo, że nasz x odnosi się do długości odcinka P A.